Oto prawdziwy rekordzista od zera do czterystu kilometrów na godzinę w szesnaście sekund. To jakiś kosmos. Ten kosmiczny rekordzista to Koenigsegg Jesko Absolut. Hipersamochód pobił właśnie rekord świata w teście zero czterysta zero. Czyli kierowca rozpędził się od zera do czterystu kilometrów na godzinę, a później z całej siły wcisnął pedał hamulca w podłogę, by się zatrzymać. Zajęło mu to dwadzieścia pięć sekund i dwadzieścia jeden setnych. Szwedzi tym samym nie tylko o dwie i pół sekundy pobili swój wcześniejszy rekord, ale o pół sekundy pobili też czas Rimaca Nevery R, który od czerwca dzierżył ten prestiżowy rekord. Przypomnę tylko, że Jesko napędzane jest pięciolitrową V osiem o mocy, uwaga, tysiąca sześciuset koni. Moc przenoszona jest tylko i wyłącznie na oś z tyłu, a auto podczas próby bicia rekordu zostało odziane w drogowe opony. Wiecie, ile czasu zajęło zatrzymanie pędzącego czterysta kilometrów na godzinę Jesko? Niemal osiem i pół sekundy. Teraz pytanie do Was. Ile wynosi Wasz rekord prędkości?